Myślę, że to jest ważna rzecz, ponieważ dostałam list, który powstał w gronie panelistów pierwszego i drugiego panelu, w gronie ekspertów, którzy wypowiadali się tutaj, i to jest list na temat postulatów na rzecz polityki rodzinnej. Może poproszę, żeby Agnieszka Tombińska przeczytała ten list. To jest
Postulaty na rzecz polityki rodzinnej. Uczestnicy konferencji Bariery ograniczające dzietność w Polsce wyrażają przekonanie, że głównymi zasadami polityki rodzinnej powinno być upodmiotowienie materialne rodzin wychowujących dzieci oraz zasada wolnego wyboru. Zasady te związane są z zaufaniem do rodziny, że dokonują racjonalnych wyborów takich wariantów, które z ich perspektywy są najlepsze. Jesteśmy zdania, że w rozwiązaniach szczegółowych nigdy dość elastyczności i różnorodności. Dowodem tego są stosowane przez wiele samorządów karty dużych rodzin, dostosowane do lokalnych warunków i możliwości, których beneficjentami są nie tylko duże rodziny, ale także całość społeczności lokalnej, przedsiębiorcy i samorządy. To nie rodzina jest beneficjentem polityki rodzinnej, lecz państwo. Popyt tworzony przez rodziny wspiera rozwój gospodarczy i generuje miejsca pracy. Dlatego postulujemy: 1. Wprowadzenie na poziomie państwa Polskiej Karty Dużej Rodziny, systemu zniżek w dziedzinie komunikacji, kultury i rozrywki dla rodzin z trojgiem lub więcej dzieci wraz z zachętami dla samorządów do dołączenia do tej inicjatywy. 2. Wpisanie do mechanizmu oceny skutków regulacji, tzw. OSR, dla wszystkich zmian prawnych wymogu, aby projektodawca przedstawiał wpływ przygotowanych regulacji na sytuację rodziny. 3. Jak najszybsze uwzględnienie w systemie emerytalnym nakładu pracy kobiet, które inwestując w kapitał ludzki Polski zmniejszają swoją aktywność zawodową. 4. Popierając działania rządu na rzecz zwiększenia dostępności przedszkoli w zakresie opieki nad dziećmi do lat 3, uważamy, że prace powinny iść dwutorowo, obejmując rozwój tej opieki i zmiany w systemie urlopów wychowawczych, tak aby dać możliwość wyboru stosownie do własnej sytuacji rodziców. 5. W miarę możliwości finansów publicznych dążenie do wprowadzenia rozwiązań w polityce podatkowej dających możliwość wspólnego opodatkowania nie tylko samotnego rodzica, ale także małżeństw z dziećmi. Wprowadzenie rozwiązań systemowych mających na celu ograniczenie dyskryminacji rodziców na rynku pracy, w tym ułatwiających powrót do zatrudnienia po urlopie rodzicielskim. Rodzice wychowujący małe dzieci powinni być atrakcyjniejszymi pracownikami dla pracodawców.